Szósty miesiąc, <laughs> jak włosy. Obiecałem, że będę przesyłał filmiki. Do przodu, szczęśliwy, coraz gęściej, coraz lepiej. Możecie oglądać. Dzisiaj miałem <clears throat> nawet e, telefon z zapytaniem, jak tam sytuacja, czy jest czego się bać. Jakbym e, mógł, to kogo mógłbym polecić jako szpital. Zdecydowanie Klinikanę, bo tam przeszczepiałem włosy pierwszy i drugi przeszczep. E, I jestem pewien tego, że będzie to profesjonalnie i na najwyższym poziomie. Szósty miesiąc i lecimy dalej. Jestem szczęśliwy. Dzisiaj, tak jak widzicie, dyżur, nocka, a ja szczęśliwy, pewny siebie. Hmm.